Siemka, to jest prezentacja no tak jakby z mojego serwera, a też mojego kolegi. Tutaj macie administrację. Fajna administracja. Serwer będzie otwarty za... Zabijaka, za ile będzie otwarty?
Oczywiście widzę serwer, jako że niedawno został stworzony, to będzie możliwe, że będzie już za tydzień włączony, już opublikowany dla was.
No. Dobrze. Okej, no to byłoby na tyle z prezentacji tego serwera.
A jeszcze nie.
Do zobaczenia.
Czekajcie, ja też włączę i pokażemy wam tutaj, jakie są warpy.
Warp.
Dobra, czekaj, ja przeczytam. Warp spawn, warp SG, warp PvP, warp kill,
Warp PvP dopiero jest tutaj w trakcie tworzenia.
warp XP, warp expiarka, warp sklep, warp jedzenie i warp świnia. A tu jeszcze wzrok na administrację, bardzo miłą administrację. I to akurat to są prawdziwi gracze i oni u nas grają niestety.
Niektórzy nie. <laughs>
No, polski Pingwin gra, Rezi gra, Blow gra, SKKF gra, tylko Villager i... No i Villager tylko nie gra. Tak to tutaj grają wszyscy. No i jeszcze tutaj są zasady, standardowe zasady. Nie obrażaj, nie komentuj, nie zabijaj graczy na spawnie, nie reklamuj się, administracja to nie...
Właśnie, bo tutaj na spawnie jest włączone PvP. What?
Aha, no właśnie.
Kto jest na spawn? No, pierwszy gracz na serwie. <laughs> Za tobą.
Administracja to nie taksówka, nie proszę o opa, nie proszę o itemsy, nie proszę
Ej, ej, patrz, na spawnie jest pierwszy gracz. <laughs>
Dobra, nie proszę rangi, nie niszcz spawnu, nie proszę o gildię. Oczywiście,
On się randomowo zrespił. Zobaczcie na nagraniu. Właściwie już wytłumaczenie, dlaczego tam są niki. To są niedociągnięcia przy robieniu serwa.
no niestety, o, tam jest SKKF i tam nie powiem kto.
No. Topią się w lawie.
Dobra, pokażę wam warp PvP. Tutaj się zaczyna robić. O. Więc to było na tyle i do widzenia.
<laughs> Do zobaczenia w następnym odcinku.